Witanko. Dzisiaj tak króciutko, bo jednostka przyszła mi do domu. Kabli niestety nie ma. Są tylko kasety, ale kable to problem nie będzie, bo zasilający jest zwyczajny, taki jak do wszystkiego. A cinczy akurat dużo mam. Wypnę od diorki do nagrywania, takie długie 3-metrowe cincze mam. Także tam one i tak mi nie są potrzebne. I się podłączy tutaj. Na razie tylko sprawdziłem, czy to się załącza, czy działa. Zobaczcie, magnetofon kręci. Kręci, nie wciąga przynajmniej. Przewija w obydwie strony. Czyli wygląda na to, że magnetofon działa. Wskaźnik wychyłowy. Coś tutaj jeden podrygiwał, drugi nie bardzo. No nie, podryguje. Ale nie wiem, czy tylko jeden, czy ten drugi. Wcale. No nic, zobaczymy na kolumnach. Zresztą tutaj jest chyba, mi to wygląda na analizer. Na razie tutaj się nic nie porusza. Nie wiem, czy to jest analizer. Co tutaj jest napisane? Program sensor. Tape program sensor, nie wiem. Jest od nagrywania. Tutaj mamy FM stereo. Zobaczmy. FM. Radio. Jest stereo, czyli radio działa. Jakieś stacje łapie. A czy na radiu jak złapie jakąś stację, to analizer będzie pracował, czy on jest uszkodzony? Znaczy te wychylające się wskaźniki. No nie widzę na radiu, ale no ważne, że magnetofon żyje. Radio stereo łapie, znaczy, że działa. Czyli jest nadzieja, że to będzie działało, jak podłączę te kolumny w garażu. Tylko dzisiaj nie mam na to czasu. Dzisiaj do pracy. Gałka jaka jest zafajdana, ale to się powyciera.
A to jest nagrywanie, zresztą to jest gałka do nagrywania. Tutaj mamy power. Jak widać, działa, dioda się świeci. Tutaj mamy poziomy głośności do tych wszystkich wejść. No, wydaje się to być zdrowe, ale nie wiem, czy tu wszystko będzie działać. O. Aha, tutaj się wciska, żeby skala się zaświeciła. I te wskaźniki. Czyli to dopiero działa po wciśnięciu. Ale działa. Podświetlenie. Tylko dziwne, że dopiero po wciśnięciu, tak jakby to się używało tylko do sprawdzenia, żeby sobie w danej chwili podświetlić i puścić. Niepotrzebne jest na stałe to podświetlenie. Chyba, żeby sobie ten przycisk przyblokować, ale być może to są jakieś zwykłe żarówki i tak jest to skonstruowane, żeby te żarówki się nie spaliły przy świeceniu bez przerwy. Nie wiem, możliwe, że to tak właśnie rozwiązano. No, wygląda to dosyć dobrze, jednak jest niedokręcone. Tutaj nawet śrubki brakuje. Tutaj jakaś inna jest wrzucona, w ogóle śrubek brakuje. Gdzie trzeba jakieś śrubki poszukać, bo grzebane to w nim było na pewno. No, a skrzyneczka sama wygląda tak. To była druga połówka tej walizy. Kasety już pokazywałem. Mamy 15 kasetek do tego. A tutaj powinny być kabelki. Kabelków nie ma, ale na szczęście to są standardowe kabelki. Brudne, to będę musiał to wyczyścić. Jakiś syf tutaj lata, jakby coś się tam rozsypało. Ale ogólnie ładnie to wygląda. Po wyczyszczeniu na pewno będzie elegancko. Byleby to tylko grało, to jutro się przekonamy. A na razie uciekam, bo trzeba się szykować do pracy, także zmykam. Hej.